Pora na ranking kosztownych rozwodów w show biznesie, a znalazła się w nim m.in. Madonna, Michael Jordan czy założyciel Amazona Jeff Bezos. Nic więc dziwnego, że żadna ze stron nie chciała odejść z pustymi rękoma.
Miejsce dziesiąte. Michael Douglas i Diandra Douglas. Michael Douglas i jego pierwsza żona Diandra byli małżeństwem 18 lat. Jednak po latach związku z młodszą o 13 lat partnerką para rozwiodła się, a przyczyną był nałóg gwiazdora, seksoholizm. Diandra miała już dość takiego życia i po 20 latach rozstań, powrotów oraz wzajemnych oskarżeń para zdecydowała się na rozwód. Gwiazdor Hollywood musiał zapłacić byłej żonie 45 milionów dolarów. Miejsce dziewiąte. Paul McCartney i Heather Mills. Walka o podział szacowanego na 825 milionów funtów majątku Paula była jedną z większych spraw sądowych śledzonych i opisywanych przez media na całym świecie. Muzyk był gotowy dać każdą sumę swojej ex-żonie pod jednym warunkiem. Nie napisze wspomnień, w których mogłaby zdradzić szczegółowo kulisy ich związku. Po długich bataliach w sądzie Heather wywalczyła sumę 50 milionów dolarów. Miejsce ósme. Kevin Costner i Cindy Silva. Po 16 latach małżeństwa do kieszeni Cindy wpadło 80 milionów dolarów. Pomimo tego, że od początku znajomi donosili jej o problemach z dochowaniem wierności przez Costnera, ona odsuwała myśl o zdradzie przez męża. Przez jego nieuwagę prawda wyszła na jaw, a Cindy nie uwierzyła w jego kolejne kłamstwo, dlatego zażądała rozwodu, który kosztował go krocie. Miejsce siódme. Madonna i Guy Ritchie. Powodem rozwodu tej pary była ciągła kontrola Madonny. Według reżysera artystka śledziła każdy jego ruch, co przyczyniło się do frustracji i sprzeciwu Guya. Dlatego ten wykorzystał sytuację i zażądał od niej sporego majątku. Piosenkarka zmuszona była zapłacić mu około 92 milionów dolarów. Miejsce szóste. Steven Spielberg i Amy Irving. W tym przypadku nawet intercyza nie pomogła. Jedni mówią, że była spisana bez udziału prawnika Irving. Inni twierdzą, że treść dokumentu spisano na papierowej serwetce w restauracji, co podważyło jego autentyczność. Jednak nie miałoby to większego znaczenia, gdyby Spielberg nie zdradził swojej małżonki. Po fakcie reżyser niewątpliwie żałował swojej decyzji, bo wyrok sądu był dla niego bezlitosny. Sąd orzekł, że za każdy rok spędzony ze swoją żoną musi zapłacić 25 milionów dolarów, co łącznie dało kwotę 100 milionów dolarów. Miejsce piąte. Michael Jordan i Juanita Jordan. Legendarny koszykarz NBA, uważany za najlepszego zawodnika w historii tego sportu, niestety w życiu prywatnym nie był aż tak skuteczny jak na hali sportowej. Skutki rozwodu sportowca określane są jako największa porażka w życiu Michaela Jordana. Gwiazda NBA musiała zapłacić byłej małżonce kwotę 168 milionów dolarów. Miejsce czwarte. Roman Abramowicz i Irina Abramowicz. Roman Abramowicz i jego żona Irina tworzyli związek przez 14 lat. Drugi rozwód był wyjątkowo drogi dla rosyjskiego przedsiębiorcy, ponieważ musiał wypłacić byłej partnerce około 300 milionów dolarów. Miejsce trzecie. Mel Gibson i Robin Moore. Mel Gibson i Robin Moore tworzyli zgrane małżeństwo przez 26 lat. Jednak w 2009 roku para rozwiodła się, a powodem tej decyzji był romans Gibsona z 14 lat młodszą Oksaną Grigoriewą. Za wyrządzone krzywdy żona otrzymała kwotę 400 milionów dolarów.
Miejsce drugie. Alec i Jocelyn Wildenstein. Do niedawna najdroższy rozwód świata przypisywany był właśnie tej parze. Gdy nieżyjący już miliarder przyłapany został na zdradzie z 19-letnią modelką, musiał na mocy wyroku sądowego przekazać swojej byłej żonie okrągłą sumę 3,8 miliarda dolarów. Miejsce pierwsze. Jeff Bezos i Mackenzie Bezos. Lider rankingu najbogatszych ludzi na świecie, Jeff Bezos, założyciel firmy Amazon, uszczuplił nieco swoje konto o 38 miliardów dolarów. Rozwód z wieloletnią partnerką kosztował go fortunę, która umiejscowiła Mackenzie na czwartym miejscu najbogatszych kobiet na świecie. Pomimo utraty sporej sumy, Jeff nie musiał obawiać się o pozycję lidera w rankingu najbogatszych, bo na swoim koncie nadal ma sumę 118 miliardów dolarów.